Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Tomasz Żuchowski, generalny dyrektor Dróg Krajowych i Autostrad. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Czyli jak państwo się domyślają, o drogach porozmawiamy, o tym, co będzie się budowało, co się buduje, jakie perspektywy w najbliższym czasie. Panie dyrektorze, przyszły rok, gdzie dojedziemy, albo może inaczej, gdzie zacznie się budować?
Myślę, że na początku warto wskazać, że budujemy wszędzie tam, gdzie jest to możliwe, gdzie jesteśmy gotowi i na co mamy finansowanie. Natomiast patrząc na, na to, co dzisiaj budujemy i, i portfolio wszystkich, że tak powiem, działań inwestycyjnych, to jesteśmy największym placem budowy w Europie i to warto podkreślić na wstępie. Natomiast przyszły rok to są kolejne plany kontynuacji, tak? Przede wszystkim S dziewiętnaście, e, mówię tutaj o spięcie całego ciągu, tak, od granicy, że tak powiem, ze wschodnią częścią kraju aż do, do granicy ze Słowacją. E, między,
Czyli rozumiem, że niektóre budynki zaczną się, yy, niektóre drogi zaczną się budować, a część już zostanie...
a część budujemy dokładnie tak, myślę, między Lublinem a Rzeszowem w przyszłym roku pojedziemy dziewiętnastką, co myślę wszystkich zadowoli.
Mhm.
No poza tym oczywiście kontynuacja, że tak powiem, tej części wschodniej, tak, tych inwestycji, które jak wiemy z punktu widzenia mapy geograficznej kraju, one pozostawały w takim trochę dyskursie i tutaj należy się, jakby to powiedzieć, to dopełnić. Czyli mówię tutaj o S dwanaście, S siedemnaście, S dziewiętnaście, te drogi, jak również pospinanie wszystkich ciągów komunikacyjnych, które na dzień dzisiejszy mamy, tak, czyli S siedem, mówię tutaj od, że tak powiem, Płońska do granicy z, z województwem warmińsko-mazurskim, żeby powiedzmy już w przyszłym roku można było puścić bynajmniej dwoma pasami ruch. Będziemy spinali całą S siedem, dokończenie S trójki, jak również autostradę A jeden, A dwa do Siedlec, do Białej Podlaskiej, potem od Białej Podlaskiej do granicy państwa, do Kukuryki.
Mhm.
I tutaj myślę, że te inwestycje plus oczywiście dopinanie całej siatki obwodnicami, no, przez najbliższe, że tak powiem, dekadę będą rezonowały i będą, jakby to powiedzieć, po pierwsze cieszyły oko, natomiast będą też z punktu widzenia prowadzonych prac utrudniały częściowo przejazdy kierowców.
No to w takim razie to nie miliony, a miliardy, tak?
Tak, to miliardy. Dzisiaj w obróbce mamy prawie czterdzieści osiem miliardów. Kolejne są w planach. Podpisaliśmy już w tym roku umów na przyszłe lata, to jest ponad piętnaście miliardów. Ten rok chcemy zamknąć około dziewiętnastoma miliardami. W przyszłym myślę, że będzie w podobnym brzmieniu obfitował w te wysokości kwot i kilometry, czyli około ponad czterysta kilometrów, żeby rokrocznie tych inwestycji realizować, oddawać do kierowcom, jednocześnie podpisywać nowych umów. I liczę na to tylko, że rynek wydoli, wydoli i da radę to, co generalnie rzecz ujmując wrzucamy na ten rynek, zrealizować w terminie, zaznaczę, i w budżecie, który desygnowany.
Mhm. Panie dyrektorze, ale tak patrzę, idziemy raczej w ekspresówki niż w autostrady, prawda? Te, te, które są zaplanowane, zostaną dokończone, a pozostałe to sieć dróg ekspresowych, tak?
Tak, z punktu widzenia naszego kraju to jest kwestia tylko definicji w przepisach wewnętrznych regulacji, różnica między ekspresówką a autostradą. Jak wiemy, to jest kwestia szerokości tak pasa awaryjnego i pasa przejazdu. W przypadku akurat trzech pasów to już niczym się nie różni szerokość pasa ekspresówki do autostrady. Natomiast no co, na, naszym celem jest domknięcie autostrady A jeden i A dwa, to jest myślę kluczowe.
Mhm.
No i oczywiście te schody Europy największa osiemnastka. E, mówię tutaj tak do, do granicy od węzła Krzyżowa, tak do, do granicy w Olszynie. E, dwie umowy już żeśmy podpisali, dwie myślę w tym roku jeszcze podpiszemy. E, pozostała kwestia to jest oczywiście ekspresówki, bo myślę, że taka filozofia komunikacyjna jest potrzebna. Co więcej, z punktu widzenia technicznego większa ilość węzłów, no myślę, zadowala mieszkańców okolicznych miejscowości, które wzdłuż ekspresówki powiedzmy są lokalizowane.
A ekspresówkę łatwiej się buduje niż autostradę? Myślę o całym procesie i, i przetarg, i wykup gruntów, nie wiem, i koszty, i potem opłaty. Na ekspresówkach nie ma, w autostradzie mogą być?
Z punktu widzenia technicznego, technologicznego nie ma żadnego znaczenia. Kwestia budowy ekspresówki i autostrady, jedynie pewnego rodzaju wymagania powierzchniowe, tak, generują ten koszt. Pozostałe aspekty są wtóre. Z punktu widzenia autostrady oczywiście ważne jest też, patrząc na przyszłość, tak lokalizowanie systemu poboru opłat, tak, bo, bo to jest przepisami narzucone, natomiast myślę, że ten dzisiaj kurs a propos likwidacji manualna na rzecz, powiedzmy, cyfrowego poboru opłat również w ten zakres, że tak powiem, będzie wkomponowany na tyle skutecznie, że w żaden sposób nie będzie nas determinował do, do dalszych kroków.
Panie dyrektorze, ale skoro my idziemy w ekspresówki, to generalnie większość dróg szybkiego ruchu w Polsce będzie zawsze bezpłatna. Czy ekspresówki też mogą kiedyś być płatne?
Wie pan, to jest wszystko kwestia podejścia do całego systemu. W mojej ocenie no, musimy po pierwsze wybudować to, co chcemy wybudować, natomiast po drugie nie możemy też dopuścić takiej sytuacji, że wybudujemy, e, tak powiem, kilkanaście tysięcy kilometrów. Mamy dzisiaj w swoim zarządzie ponad siedemnaście tysięcy siedemset, z czego cztery tysiące ponad dwieście to jest dróg szybkiego ruchu i autostrad. Docelowo to ma się zapiąć około ośmioma tysiącami. I nie chciałbym mieć takiej sytuacji, żebyśmy generalnie to, co wybudujemy, potem nie mogli tego utrzymać w odpowiednim standardzie. Na pewno dużym wyzwaniem, dokładnie, czy nawet Włochy, tak, gdzie generalnie rzecz ujmując, no, brak pieniędzy na, na doraźne remonty powoduje to, że pewna droga jest wyłączana z użytku, już nie mówię o katastrofie.
Myśli pan o Hiszpanii pewnie.
I z tego też tytułu myślę, że to jest wyzwanie, powiedzmy, do całej polityki, powiedzmy, finansowania dróg, w jaki sposób to, co wybudujemy, w przyszłych latach będzie do sfinansowania. I tutaj myślę, że po dwa tysiące dwudziestym piątym już musimy na ten temat zacząć myśleć i, i szykować, myślę, program bynajmniej utrzymaniowy.
Mhm. Ale to może oznaczać, że w jakiejś formie za te ekspresówki przyjdzie nam kiedyś płacić?
Czy na ten moment takiej dyskusji nie ma? To generalnie rzecz ujmując, bardziej rozmawiając tutaj z panem, tak, musimy powiedzmy mieć to na uwadze, że należy to w dobrym standardzie utrzymać. Natomiast z jakim, w jakim formacie będzie to utrzymane i z czego, to na dzień dzisiejszy myślę, że na, na tym etapie na to sobie pytanie nie odpowiemy i nie zaprzątałbym sobie tym pytaniem głowy.
No dobrze, a jak duże, to żebyśmy sobie zdali sprawę z tego. Chodzi nie, nie o konkretną kwotę, ale rząd wielkości. Bo wielu wydaje się, że droga wybudowana jest, przez wiele lat będzie sobie trwała, nie ma problemu.
Tak.
No, y, jak duże pieniądze idą na utrzymanie takiej sieci dróg?
Znaczy na dzień dzisiejszy te drogi, które dzisiaj jeździmy, mówię o drogach, bo mamy drogi krajowe, tak, drogi szybkiego ruchu i autostrady.
Mhm.
Z punktu widzenia dróg krajowych z tego siedemnaście tysięcy ponad siedemset kilometrów, mamy cztery tysiące dwieście dróg kategorii S i A. No i teraz forma jest następująca. Część z tych dróg już straciła gwarancję. Mają gwarancję pięcio- bądź dziesięcioletnie. Część tych gwarancji wykonawcy, tak, mówię w tym momencie, no zejdzie w najbliższych latach, tak, patrząc na te odcinki, które były wcześniej oddawane, chociażby S osiem.
Mhm.
No i teraz my na dzień dzisiejszy rokrocznie wydajemy około półtora miliarda na utrzymanie dróg. Natomiast musimy mieć świadomość tego, że sporo tych dróg jeszcze, powiedzmy, no jest w tym okresie gwarancyjnym, albo ponadto jest na tyle młoda, że jeszcze się nie, że tak powiem, psuje, mówiąc górnolotnie. Natomiast w przyszłych latach, myślę po piętnastu latach eksploatacji drogi, no bynajmniej kwestia nawierzchni, tak, czy też częściowo powiedzmy dylatacji na obiektach będzie musiała być zmieniona. I to będzie generowało koszty, myślę, średnio około pięciu miliardów rocznie, patrząc z perspektywy dwa tysiące dwudziestego piątego.
A skoro patrzymy na trwałość, to będziemy szli w stronę betonowych dróg, czy pozostaniemy przy asfaltowych? Czy w zasadzie te technologie e, są równie trwałe?
Znaczy, sytuacja wygląda następująco. Patrząc z punktu widzenia historii, e, moi poprzednicy niejako podzielili rynek na papierze, na stole, mówiąc, która droga ma być betonowa, która bitumiczna, czy też asfaltowa. To spowodowało, że no niejako producenci tych dwóch technologii no wiedzieli konstans, to status quo, że i tak będzie betonówka, i tak będzie asfaltówka. W związku z powyższym myślę, że niedostatecznie dużo nakładli nacisk na innowacje i powiedzmy taką walkę konkurencyjną, rynkową, tak moje jest lepsze, moje jest trwalsze.
Mhm.
Od poprzedniego roku, odkąd przyszedłem do firmy, zmieniłem to podejście. Mówię, opiszmy dobrze parametry jakościowe i funkcjonalne drogi, w tym żywotność, i niech to wykonawca wybiera dany rodzaj technologii, która jemu pasuje, wpisując się w te same standardy jakościowe, funkcjonalne i, i gwarancyjne. I myślę, że taki kierunek działań spowoduje to, że po pierwsze dostawcy tych technologii sami będą je doskonalili, co więcej jakością i żywotnością, jak również formą naprawy będą na rynku konkurowali między sobą, a my będziemy tylko i wyłącznie oceniali te oferty z punktu widzenia ekonomiczno-technicznego.
Panie dyrektorze, jak pan patrzy na mapę przyszłości Polski i mamy wyrysowane te wszystkie drogi, nawet te takie w najodleglejszych planach niefinansowane czy współfinansowane ze środków unijnych, tak jak pan myśli, kiedy my dojdziemy do takiego stanu, że w zasadzie zawsze gdzieś za zakrętem będzie można zjechać na ekspresówkę i dostać się do innego, większego miasta?
Myślę, że takim dobrym punktem pomiarowym będzie dwa tysiące dwudziesty siódmy trzydziesty. Patrząc tak zupełnie już, jakby powiedzieć, w formule dokonanej, to myślę dwa tysiące trzydziesty piąty, kiedy rzeczywiście moglibyśmy powiedzieć, za te piętnaście lat mamy to, co jest, że tak powiem, szyte na miarę na potrzeby naszego kraju, patrząc z punktu widzenia obwodnic miast w ciągach dróg krajowych, czy też wojewódzkich i z punktu widzenia całej sieci globalnej.
Mhm. A y, autostrada między Łodzią a Warszawą nie spędza panu snu z powiek? Jak ją poszerzyć?
Znaczy, na, na tyle spędza sens powiek, że w przyszłym roku liczę na to, że będzie ogłoszony przetarg na budowę trzeciego pasa.
Y, jak... A nie chciałby pan od razu dwóch tam dobudować?
Więc
Ona jest tak ciasna, wydaje się, że jeden nam się zapełni błyskawicznie.
znaczy powiem w ten sposób. Być może tak, natomiast jeżeli mówimy o dwóch, to musielibyśmy wyburzać wszystkie obiekty. A to, jak wiemy, no myślę, że jakby po pierwsze z punktu widzenia kosztowego, a dwa z punktu widzenia ruchowego byłoby nader e, trudne. I powiem na ten moment, skoro jesteśmy przygotowani technicznie do poprowadzenia trzeciego pasa do środka, tak, w tej pasie rozdziału, to zróbmy to jak najszybciej i myślę, że kwestia wybudowania tej autostrady, jak również powstanie dróg alternatywnych, spowoduje to, że też autostrada A dwa będzie mniej przeciążona. Bo myślę, że kwestia części ruchu przełoży się i na S siedem, a jak wiemy dzisiaj sporo ludzi jeździ nawet nad morze, tak, do Gdańska, do Trójmiasta autostradą i potem przez Toruń.
Mhm.
To myślę, że jeżeli będzie siódemka zbudowana i wylot z Warszawy szczęśliwy w odpowiednim przekroju, to część ruchu się tego rozłoży, plus drogi alternatywne. Także zróbmy trzeci pas i wtedy my się czekajmy, co, co życie pokaże dalej.
Skoro pan mówi o S siedem, to ja przeskoczę o numer wyżej, S osiem. Jak się jedzie z Wrocławia do Warszawy, to trzeba albo zygzakiem w prawo, albo na autostradę do, do Łodzi i potem do Warszawy. Powstanie kiedyś taki łącznik na wprost, tam wiadukt się urywa.
Tak wiem, tak wiem, że trzeba nadkładać zupełnie niepotrzebnie. Mamy w planach również wybudowanie tego łącznika, tak żeby generalnie rzecz ujmując nie nadkładać ruchu jadąc w jedną i w drugą stronę.
On też będzie S osiem się nazywał, ona będzie taka rozwidlona, czy jakoś?
Znaczy, trudno mi powiedzieć natomiast, jak to będzie się nazywało sumarycznie, bo to jeszcze musimy wpiąć sobie S dwanaście, tak, która generalnie będzie przechodziła przez te tereny, tutaj Piotrkowa, jak wiem, bardzo potrzebna.
Mhm.
Natomiast i, i dalej w kierunku Wielkopolski, natomiast sumarycznie jest w naszych planach również, no jakby na to zrobienie tego jak należy, jeżeli chodzi o przebieg S osiem, tak aby nie nadkładać niepotrzebnie tych kilometrów, dokładnie tak.
Nie zygzakami. A wróciłbym jeszcze na chwilę do autostrady, bo tak zastanawiam się, myślał pan na przykład o dodatkowej nitce w stronę lotniska z Warszawy, yy, która by wychodziła po prostu i biegła obok, równolegle do autostrady?
Żeby pan wszystkie te tematy, generalnie rzecz ujmując, można powiedzieć w ten sposób. Na dzień dzisiejszy staramy się robić to, co jest gotowe, albo to, co jest w planach, nie krytykując zbytnio historii, bo jeżeli byśmy się wzięli za historyczne podejścia, no to rzeczywiście pewnie byśmy to zupełnie inaczej rozplanowali. I to, o czym pan mówi, na pewno tak, można było zrobić inaczej, natomiast na dzień dzisiejszy, żeby też nie przewracać tego stolika, który przed nami stoi, tylko postarać się wykonać to, co jest możliwe, no to chcemy, chcemy tak to po prostu wykonać.
Mhm.
Natomiast patrząc sumarycznie na lotnisko, to myślę, że ta siatka nowych dróg i jest siódemka od, tutaj powiedzmy przebieg od Tarczyna przez Grójec aż do Lesznowoli, dalej Okęcia. Zbudujmy nawet najpierw to, co jest w planach i zobaczymy, jak to się, że tak powiem, wszystko połączy. A patrząc na przyszłość, myślę też przebieg nowej S dziesięć gdzieś od wysokości A jeden do, do A dwa na, na wysokości tej Baranowa czy też Sochaczewa, no będzie odpowiednio też ten ruch rozkładał i, i sumarycznie te wszystkie drogi, jak już zostaną dopełnione, to dadzą nam ten obraz i komfort podróży, jakiego byśmy chcieli, bo nie zapominajmy, że na dzień dzisiejszy taką całą zmorą siatki dróg jest to, że one są odcinkowo w dobrym stanie, odcinkowo ich nie ma. No i to sumarycznie potem rezonuje tym, że wrzucając w nawigację taką czy inną miejscowość docelową, pchamy się w jedno miejsce wszyscy podróżujący.
Panie dyrektorze, jeszcze o jedną rzecz chciałem zapytać. Skoro mówimy o całej siatce, to łatwo zauważyć, że jak jedziemy jakąś nową ekspresówką w tej chwili, to ona jest zbudowana w takim systemie dwa pasy plus bardzo szeroki pas zieleni między tymi dwiema nitkami. Czy to oznacza, że one są z automatu teraz robione tak, żeby były w przyszłości dostosowane do ewentualnego poszerzenia do trzech?
Co do zasady tak, wszędzie tam, gdzie perspektywa ruchowa pozwala nam na to, to tak to robimy, to jest jedna rzecz. A druga, jak wiemy, to tylko w, znaczy w Polsce jest to charakterystyczne, że ta forma budowy dróg po pierwsze pozostawia rezerwę, po drugie z punktu widzenia też bezpieczeństwa czy też reakcji służb jest tak, a nie inaczej wykonywana, aby sumarycznie te służby, które powiedzmy w przypadku negatywnego zdarzenia pojawią się na tej drodze, to żeby też miały miejsce do, do reakcji. Dwa, żeby też sumarycznie, jeżeli się dajmy na to nawet zdarzy kolizja, to, to ten ruch, ten pas rozdziału odpowiednio rezonował.
A czy to jest tak, że nie taniej byłoby generalnie trzy pasy od razu wybudować tam, gdzie ten ruch docelowo będzie większy, niż później wracać do tej ekspresówki i dobudowywać ten pas na pasie zieleni?
To, o czym Pan mówi, powiem wprost, tak, na pewno byłoby to lepiej z punktu widzenia pańskiego podejścia, mojego też. Natomiast przychodząc do, do środka, do firmy, e, widzę, że jeszcze są inne aspekty, typu e, natężenie ruchu obecne. Nie możemy zapominać, że większość naszych dróg jest finansowana albo współfinansowana z budżetu środków unijnych. I to jest bardzo rygorystycznie rozliczane. I komponując dane rozwiązanie ruchowe, typu dwa pasy czy trzy pasy, czy kategoria drogi odpowiedniej przepustowości, musimy mieć dane, które to obrazują. I w sytuacji, kiedy budujemy dany przekrój drogi, bazujemy na realnych pomiarach ruchowych i na prognozie. I z uwagi na ten fakt budujemy takie inne przekroje, chociaż zdroworozsądku można powiedzieć, za piętnaście lat pewnie będzie więcej tam samochodów, zbudujmy dzisiaj szerzej, no to już nawet przyjmując taką optykę, musielibyśmy zapomnieć o pozyskaniu środków unijnych.
To ostatnie pytanie na koniec, chyba najtrudniejsze, które sobie zostawiłem, czyli Warszawa i południowa obwodnica. Pan jest w stanie podać datę, kiedy my wreszcie wszystkimi tymi drogami, które się tutaj budują, pojedziemy?
Patrząc na Warszawę, to południowa obwodnica to jest jedna rzecz, mi jeszcze w głowie siedzi duża obwodnica Warszawy, tak? Czyli ring taki generalnie rzecz mówiąc jest jeszcze trochę, ale ja bym celował powiedzmy w tą, w tą dekadę dwa trzydzieści, gdzie powinniśmy bynajmniej e, pewne odcinki zacząć.
No tak, ale to jeszcze trochę.
Natomiast jeżeli chodzi o południową obwodnicę, to od węzła Lubelska, czyli zarówno tutaj rozjazd na A dwa w kierunku Mińska Mazowieckiego, jak i na S siedemnaście w kierunku Lublina, do węzła Przyczółkowa, czy też Wilanów Wschód. Pojedziemy jeszcze w tym roku nowym mostem przez Wisłę. Natomiast zostaje nam tunel. Tunel mamy sprzężony na połowę przyszłego roku.
No właśnie.
Liczę na to, że tutaj nasi partnerzy z Włoch dotrzymają słowa. Jestem w kontakcie i z szefem firmy, panem Paolo Astaldi, który obiecał, że w marcu przyjedzie i otworzymy tę drogę, bynajmniej takim jest termin kontraktowy, więc mam takie zapewnienie.
Mhm.
Na najbliższy czas jestem umówiony tutaj z członkiem zarządu, panem Cezary Bernardinim, na objazd P O W zarówno tutaj Mazowieckiego, czy też warszawskiego, jak i tunelu na Małopolsce, na S siedem, Lubień Naprawa, tak żeby zobaczył, jak to rzeczywiście wygląda i powiedział wprost, zrobią to czy nie zrobią.
Czyli przyszłe wakacje tunel pod Ursynowem.
Tak, tak się fokusujemy, natomiast jak wiemy, to jest gra ogromnych pieniędzy na rynku i kondycji firm. I tutaj musimy mieć do siebie ograniczone zaufanie, natomiast nie pozostawiać bez determinacji, tylko cisnąć temat tak, aby został zrealizowany. To jest nasze zadanie, nasz obowiązek. I na pewno głowę kładę na stole, że tak będzie.
Tomasz Żuchowski, dziękuję pięknie za wizytę w studiu.
Dziękuję również.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch, do zobaczenia.